W tym odcinku sprawię, że już nigdy nie spojrzycie tak samo na chapter 4 Poppy Playtime. Pokażę wam aż 15 sekretów i ciekawostek, których nie widzieliście nigdzie indziej i które udało mi się znaleźć. To będzie naprawdę mocny odcinek, dlatego już na start zostaw łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, by nie przegapić żadnego nowego filmu o Poppy Playtime Chapter 4. Napisz także w komentarzu, czym najbardziej zaskoczył cię chapter 4, a przypnę ci serduszko. Mnie chyba najbardziej zaskoczył powrót od tego ziomeczka, Huggy'ego Wuggy'ego. Jedziemy z tym śledziem. Słuchajcie, moi drodzy, dzięki mocy hakowania możemy nie tylko latać, ale możemy także zrobić coś takiego. Popatrzcie. I raptownie wszystko widzimy dużo lepiej w fabryce Playtime. Nie ma już tej ciemności i wszystkie nowe sekrety jest łatwo znaleźć. Dlatego słuchajcie, czegoś takiego, tak jak powiedziałem, nie zobaczycie u nikogo innego, bo w ten sposób nikt nie hakował. Właśnie pierwszy sekret, który chciałbym wam pokazać, znajduje się w tym pomieszczeniu, gdzie jest ta góra, wielka góra zabawek. Tutaj naprawdę jest ich cała, cała masa, ale nas interesuje jedno takie ciekawe miejsce, słuchajcie, mianowicie zobaczcie, tą łapę jest bardzo łatwo pominąć, no bo popatrzcie, w normalnych warunkach, nawet chyba takich, no jest ona ledwo co widoczna i bardzo łatwo ją pominąć. No i słuchajcie, to jest oczywiście Kissy Missy, tylko że ta Kissy Missy to nie jest zwyczajna Kissy Missy, tylko popatrzcie, co się dzieje. 3, 4. <laughs> I zobaczcie, jak ją tutaj wygięło, zobaczcie, ona w ogóle jest teraz w tej pozie takiej jak Huggy Wuggy, bardzo drapieżnej, ma te zęby, no nie wygląda na przyjaciółkę, co tutaj nam zwiastuje, że może Kissy Missy przejdzie jakąś przemianę w chapterze 5. Nigdy nic nie wiadomo, ale zdecydowanie no tutaj wygląda bardzo, bardzo groźnie. Też ma naprawdę długie nogi, prawie jak Mommy Long Legs, nie? No patrzcie, to jest w ogóle jakaś masakra, jak ona tutaj wygląda. Widzowie, tak wygląda więzienie, w którym to czeka nas bardzo mocna ciekawostka. Mianowicie, popatrzcie, jest to ukryta cytryna, słuchajcie. Ta cytryna pojawiła się już w chapterze pierwszym po aktualizacji graficznej, gdzie wiadomo, tam mieli jakieś poprawki, że ładnie wygląda chapter pierwszy i tak dalej. I tam wtedy dodali tą cytrynę, która bodajże mówiła po hiszpańsku limon. Coś takiego, tak mi się wydaje, że to właśnie o to chodziło. I tutaj, w tym miejscu, gdzie mieliśmy się prześlizgnąć, zaraz wam pokażę, gdzie to tutaj normalnie byśmy szli. Szlibyśmy tędy, tutaj i tą dziurą sobie tutaj otworzyliśmy, pamiętam, tą celę, więc no nie jest to łatwo tak zauważyć, bo popatrzcie, ja sobie teraz tutaj włączę też te światło takie normalne. No popatrzcie, gdzie jest ta cytrynka? Nie wiadomo, tutaj z tyłu, no nikt by się tego nie spodziewał totalnie. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że my tę cytrynę możemy podnieść. To jest w ogóle jakaś abstrakcja, widzowie, patrzcie to. I normalnie sobie chodzimy z cytryną w ręku. No to jest nienormalne, widzowie, ona ma oczy i coś mi się wydaje, że ona tutaj odegra naprawdę dużą rolę w tym chapterze 5. Totalnie nie wiem, co ta cytryna może oznaczać i o co chodzi z tym limonem całym. Dlaczego akurat cytryna? Czemu nie pomarańcza albo nie wiem, <laughs> winogrono? Napiszcie swoje teorie w komentarzach, bo ja powiem wam szczerze, że nie mam pomysłu, A chętnie się dowiem i ta ciekawostka jest mega mocna. Idąc dalej tym tropem, mamy pewną celę, do której nie mogliśmy, widzowie, wejść. Mówię właśnie o tym miejscu. Jeżeli tutaj naciśniemy ten przycisk, to widzimy tutaj bardzo dobrze, co się w tej celi najlepszego dzieje. Tutaj oczywiście mamy dziurę i całą fabrykę z zewnątrz, ale zobaczcie, tutaj cela jest zastawiona krzesłami, więc to już tutaj nam dużo sugeruje, że ktoś nie chciał, ktoś się zabarykadował tutaj w tym miejscu, a tutaj była niezła rozwałka. Patrzcie, krzesła leżą połamane i w ogóle, no grubo tutaj się działo, no i ktoś nawet w więzieniu chciał się zamknąć, rozumiecie to? Więc to już naprawdę musiało być grube, że ktoś albo jakaś postać wolała zostać w więzieniu, a nie być na wolności, więc to na pewno jest gruba sprawa tutaj się działa. Mocną ciekawostką jest także to, że w chapterze 4 mamy ukryte napisy pod mapą. I to jest naprawdę ciekawe, bo tego normalnie nie zauważymy, bez oczywiście mocy modowania, hakowania, bo patrzcie, jest tutaj bardzo dużo takich rzeczy, które są jakby podpowiedzią dla testujących grę, żeby użyć tego po wyłączeniu skanera. I właśnie to jest zastanawiające, bo wydaje mi się, że to podpowiada nam, że wcześniej te zagadki mogły być całkiem inaczej poprowadzone. Czyli jeżeli mamy tutaj na przykład skaner łapki, to w pierwszej wersji, w wersji beta, musieliśmy na przykład włożyć bezpiecznik, nie? To mi się wydaje, że to może być taka teoria. No tutaj widzicie, że jest mnóstwo crittersów, które t-pozują. No to akurat nie jest zbyt ciekawe. Tutaj jest ta sama sytuacja, widzowie, żeby nie usuwać tego. Nie mogę oczywiście, widzowie, pominąć miejsca, w którym po raz pierwszy widzimy Yarnabiego, bo okazuje się, że my tutaj niby jesteśmy bezpieczni za tą szklaną ścianą, a tak naprawdę Yarnaby czekał na nas tutaj tuż obok. Tutaj tuż obok on był i cały czas się znajduje w takiej właśnie, w takiej postaci. Zobaczcie, jakby ze swoimi szponami uśmiechnięty tutaj. Ale żeby tego było mało, to jeszcze, widzowie, okazuje się, że tych Yarnabich dookoła jest tutaj naprawdę masa. Jest tutaj nawet Doi, który tipozuje i jest to ta jego zła forma z tymi czerwonymi zębami. Jest tutaj także jakaś strzałeczka, która nie wiadomo, co tutaj robi, więc to jest też ciekawe, na co ona wskazuje. Mega ciekawym miejscem jest także to, w którym to uciekamy przed Yarnabim. Pamiętacie to bardzo dobrze, że tutaj są skrzyneczki, które mogą zatrzymać Yarnabiego, ale tak na dobrą sprawę nie mamy czasu zatrzymać się i zobaczyć, co jest tam w środku, a są tam naprawdę bardzo ciekawe rzeczy. W tych skrzyniach znajdują się, widzowie, bezpieczniki. Popatrzcie na to. Możemy to dosłownie tutaj podejrzeć przez te dziurki. W każdej z tej skrzyń znajduje się bezpiecznik, którego tak na dobrą sprawę nie wiadomo, gdzie mogliśmy użyć. A jeszcze śmieszniejsze jest to, że te skrzynki się rozwalają i później tych bezpieczników nie ma. Doey to jest niezły zadymiarz. Wy dobrze wiecie, że jemu nie do końca można ufać, bo on niby jest dobry, nam pomaga, a później goni nas i jest takim final bossem, widzowie. No tutaj oczywiście jest Pianosaurus, który sobie dziobie jak kura, nie? Ale tutaj, w tym miejscu, jak wiecie, szpony Doey'ego atakują Pianosaurusa, no i robią z niego prawdziwą masakrę. A najciekawszą rzeczą jest to, że jego łapy tutaj są. I on pokazuje w ogóle znaczek OK.
To jest w ogóle ciekawe, dlaczego on pokazuje ten znak, który znaczy ok, nie mam pojęcia. Następną ciekawostką jest to, że Pianosaurus to jest tak naprawdę kumpel, bo możemy obok niego sobie normalnie przejść i nawet go pogłaskać. Popatrzcie na to, ja sobie chodzę normalnie, możemy nawet sobie jeździć na Pianozaurusie, możemy wszystko głaskać go, możemy go klepać, no wszystko <laughs> możemy tutaj robić. Popatrzcie, elegancko sobie wskoczę i teraz jeździmy na Pianozaurze i nawet ruszamy się jak on. Jeżeli tęsknicie za chapterem drugim i naszą ukochaną mamusią długie nogi, czyli Mommy Long Legs, to słuchajcie, w drodze do Safe Haven i to nie jest wcale przypadek, że tutaj jest plakat Mommy Long Legs, bo co bardzo łatwo pominąć, to tutaj w tej szafie obok Dog Day'a jest Mommy Long Legs. W tej szafce się właśnie ukrywa i to jest ona, popatrzcie. I co jest najlepszego, to ona tutaj zza tej szafki wygląda, ona ją normalnie próbuje otworzyć. Czyli wychodziłoby na to, że Mommy Long Legs również przeżyła chapter drugi i wcale ta zgniatarka nie pokonała jej, a ona, nie wiem, może miała jakiegoś klona czy cokolwiek innego, ale jest to mega niepokojące, że nasza tutaj mamuśka <laughs> nadal jest i zobaczcie, jak na nas patrzy. Gdy znajdujemy się w Safe Haven, to mamy tutaj miejsce, do którego w teorii nie możemy wejść. Jest tam po prostu zamknięta brama i nie możemy tam wejść do środka, widzowie. I to jest tym wszystkim najgorsze, bo twórcy chyba tutaj pominęli jedną bardzo ważną rzecz. Chyba w zamyśle mieliśmy tam móc wejść, ale niestety coś poszło nie tak, bo zobaczcie, jest tutaj kratka z wentem, która po chwyceniu normalnie się otwiera, ale już ta druga totalnie, widzowie, niestety nie działa i nie możemy wejść niestety do wenta. To by wyglądało tak, jak mielibyśmy odkryć ten went i przecisnąć się właśnie do tego miejsca, gdzie ukryte są różne ciekawostki, tak jak na przykład to, że tutaj sobie leży Kissy Missy i czyta, są tutaj też książki, które na pewno sobie zanalizujemy w jakichś kolejnych odcinkach, różne okładki. To nie są przypadkowe książki, widzowie, ale to musicie zasubskrybować ten kanał, by dowiedzieć się więcej takich rzeczy ciekawych, bo na pewno będziemy to analizować w kolejnych odcinkach. Ale to nie koniec ciekawostek w Safe Haven, ponieważ jest tutaj jeden bardzo creepy rysunek, który no też nie jest łatwo zauważyć. Mianowicie zobaczcie, niby jest tutaj kolorowo i wszystko się zgadza, ale są smutne minki, jest Poppy, która jest skreślona, ale najważniejsze zostało ukryte właśnie tutaj, bo są to oczy symbolizujące oczywiście doktora, przerażającego doktora, i mamy tutaj pewną ścianę, która zasłania jedną bardzo ważną informację. To jest właśnie to, że on jest wszędzie, widzowie. On jest wszędzie i jeszcze to jest zasłonięte jakimiś materiałami, których niestety nie mogę usunąć, ale tutaj także są te jego oczy. Te strzałki wskazują na jego oczy, ale widzowie, wydaje mi się, że skoro ukryli to pod taką ścianą, to musieli mieć konkretny powód, więc wydaje mi się, że w chapterze 5 poznamy wyjaśnienie tej zagadki. Jeżeli oglądaliście chapter 4 bardzo uważnie, to na pewno rozpoznacie to miejsce, w którym to właśnie musieliśmy popchnąć nasz wagonik, który nazywa się Barry, no i tutaj rozwiązać tą zagadeczkę, żeby otworzyły się te drzwi, jeżeli dobrze pamiętam. I tutaj musieliśmy przyłożyć prąd, złapać go z tamtego miejsca, właśnie z tamtego, który wam teraz pokażę, o, tutaj, tutaj, i przenieść ten prąd W to miejsce. W to miejsce, który był przy tych drzwiach, nie? Ale okazuje się, że pod mapą jest coś bardzo interesującego, bo jest tutaj skaner na łapkę, więc prawdopodobnie w wersji beta albo nawet alfa ta misja była zdecydowanie prostsza, bo wystarczyło przyłożyć tutaj łapkę i drzwi się magicznie otwierały. Także tutaj zmiana na plus, tylko ciekawe, czemu zostało to nieusunięte. A powinno być moim zdaniem. Widzowie, mega creepy rzecz znajduje się także pod sufitem laboratorium. Właśnie się tutaj znajdujemy i jak widzicie, tutaj jest to miejsce, w którym musieliśmy przeciąć GrabPacka. I jeżeli wyjdziemy tutaj ponad ten sufit, to patrzcie, co zobaczymy. Jest to jakiś pakunek, no nie chcę mówić w ogóle, co to jest, ale jest to osoba, jakiś pewnie pracownik fabryki Playtime, który jest, słuchajcie, w masce przeciwgazowej, czyli miał maskę przeciwgazową tak samo jak my. Mógł uchronić się przed czerwonym gazem, ale niestety coś poszło nie tak i zobaczcie, znalazł się właśnie tutaj. To jest przerażające, widzowie. I dlaczego twórcy to ukryli przed nami? Znacie na pewno Boxy Boo, postać z projektu Playtime, jej główny bohater. Zapewne myślicie, że w chapterze czwartym jej nie ma, ale nic bardziej mylnego. Niedaleko Safe Haven, czyli tutaj, gdzie przechodziliśmy nieraz, są tajemnicze skrzyneczki, które są właśnie Boxy Boo. Myślicie, że są pewnie puste. Nic z tych rzeczy. Popatrzcie, widzowie. Boxy Boo naprawdę tutaj jest. On istnieje i ma swoje straszne zęby, widzowie. Może w ten sposób będzie to łatwiej. O, widzicie? On tutaj naprawdę jest. To jest przerażające, jak byliśmy blisko Boxy Boo. No i oczywiście, widzowie, nie mogło zabraknąć ostatniej sceny, w której dowiedzieliśmy się, że Huggy Wuggy żyje. Jest Huggy Wuggy! Patrzcie, jak on wygląda i w ogóle co tu jest? Zbugowaliśmy gierkę! Jakąś piłkę rzucamy w Huggy'ego Wuggy'ego! Co tu się dzieje? Patrzcie, <laughs> rzucamy Huggy'ego Wuggy'ego piłką! Zhakowaliśmy gierkę! Huggy, wyglądasz naprawdę przerażająco! Jeżeli nie chcecie być zjedzeni przez Huggy'ego Wuggy'ego, to zostawcie teraz łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem po więcej takich porąbanych filmów z Poppy Playtime.